No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Ja nadal jestem chora, ale ostatnio, jak jeszcze byłam zdrowa, kupiliśmy produkty z przeceny w Lidlu, bo ostatnio świetnie mi się nagrywało odcinek luksusowe gotowanie właśnie z rzeczy z przecen. No i tak czuję, że jeżeli nie nagram tego dzisiaj, no to te produkty się zmarnują, no albo będę musiała je zjeść po prostu poza kamerą, a tego bym nie chciała, bo dzisiaj jest naprawdę luksusowo. Znowu były szparagi, słuchajcie, były maliny, były truskawki, koktajlowe pomidorki i banany i słuchajcie, za to wszystko zapłaciłam trzydzieści pięć sześćdziesiąt dwa. Dni mijały, więc yy, musiałam pojechać na zakupy, bo przez te kilka dni choroby wyjadaliśmy lodówkę. I jeszcze kupiłam kilka rzeczy z przecen, natomiast na bazie tych pierwszych zakupów e, zrobię dzisiaj naprawdę przepyszne e, posiłki i zabieram się za śniadanie. Dzisiaj przepyszne, puszyste pancake'i z malinami. A gdyby ktoś tutaj był nowy, to szybka informacja. Te foodbooki polegają na tym, że idę na zakupy i zamiast wybierania paczek niespodzianek z aplikacji typu Too Good To Go, mm, idę do sklepu i wybieram tylko produkty, które są z pomarańczową cenówką i na bazie tych wszystkich produktów, które mam w koszyku, wymyślam dania na cały dzień. Jest to dla mnie mm, opcja doskonała ze względu na to, że w paczkach niespodziankach często było mięso, a tu jednak w ostateczności mogę z czegoś zrezygnować, a na dział mięsny nie muszę wcale patrzeć i mogę wybrać tylko to, co jest mi potrzebne, bo na przykład dzisiaj było dużo przecen na fajne jakieś e, rukole, inne sałaty, a ja ich nie wzięłam ze względu na to, że wczoraj Piotr odebrał od swojej siostry z mm, ogródka fantastyczne, piękne sałaty, więc z nich właśnie e, będziemy korzystać. Także jak widzicie, jest wiosennie, po prostu ziemia oddaje nam już swoje dobroci, już mamy pierwsze zbiory od siostry Piotra, sałaty, truskawki, maliny są już w sklepach, więc po prostu jest doskonale. Uwielbiam ten czas w roku. Jak wiecie, staram się, żeby foodbooki były dla mnie też taką inspiracją, żebym szukała tutaj nowych rozwiązań, więc yy, zamiast jajek, które mam, wykorzystam sobie jednego banana, bo pół banana to jedno jajko, ja potrzebuję dwóch jajek, więc mam jednego banana. I te pancake'i yy, odkryłam i zachwyciłam się w, nimi w momencie, gdy byłam na diecie bezglutenowej. Jak wiecie, często opowiadam o tym moim okresie w życiu, bo był tragiczny i nauczył mnie tak psychicznie bardzo dużo. Więc nadal je robię właśnie na mące bezglutenowej, na mące kukurydzianej. Wtedy wychodzą doskonałe. Do mąki kukurydzianej Dodaję troszkę, tak nie wiem, dwie łyżki mąki ziemniaczanej i wtedy jest naprawdę pysznie. Na zwykłej mące nigdy mi to nie wychodzi. Kolejna inspiracja dla Was, jeżeli jeszcze nie znacie, choć często o niej mówię, ale może jesteście tu pierwszy raz i może zasubskrybujecie mój kanał, do czego Was bardzo zachęcam. To jest waniliowy cukier. Ja od x lat nie kupuję waniliowego cukru, tylko robię go sama. Odkryłam to kiedyś na blogu Burczy mi w brzuchu. Uwielbiałam ten blog i bardzo się też nim inspirowałam jeszcze jak mieszkałam z moją mamą i dopiero uczyłam się gotować. No i po prostu kupujecie laski wanilii, wyskrobujecie ziarenka, potem wtykacie te małe laseczki do cukru, zasypujecie cukrem i po kilku dniach macie gotowy mm, cukier i jest bardzo wydajny. Ja go tak dwa, trzy razy zasypuję ponownie, ale teraz myślę, że to już będzie ostatek, ostatni jego czas i kiedy go wykorzystam, to kupię nową laskę i sobie zasypię, bo wiecie, w tych małych opakowankach jak proszek do pieczenia to po pierwsze się nie opłaca, a po drugie taki jest dużo, dużo bardziej aromatyczny i pyszny. Także zabieramy się... Aha, no i maliny. Zastanawiam się, bo mam dwa opakowania i maliny, wiecie, teraz to jest jeszcze taki bardzo pożądany produkt, bo potem jak mamy na działce, no to musimy coś wymyśleć, żeby z nich zrobić, żeby ich nie zmarnować. I zawsze robię z nich mus, ale dzisiaj wydaje mi się, że dodam je tak w całość, żeby rzeczywiście w stu procentach czuć ich smak oraz fakturę. Przy rozgniataniu banana, yy, szybkie obalanie mitów. Wiecie, że można jeść końcówki bananów, czarne końcówki bananów, nie trzeba ich odkrajać. Yy, ja jestem w szoku, że tyle lat wierzyliśmy w te mity, yy, w sensie, że, że to jest mit, bo wydawało się to rozsądne. Ja ogólnie nie lubię w ustach tego czarnego czegoś, ale może to ze względu na to, że zawsze czułam powiew śmierci, gdy to przez przypadek zjadłam. Ale odkrycie tego jest dla mnie zaskakujące i nadal nie jem. To jest zbyt głęboko zakorzenione w umyśle, żeby jeść, ale mm, nawet jak wiedziałam, że tego się nie je, to nigdy nie odkrajałam pół banana, a wiem, że ludzie tak robią yy, i robili, więc szaleństwo. Ja zawsze odkrajałam jak najmniej, tak żeby po prostu tego mm, czarnego cypka nie było. Ale nie trzeba. Dajcie znać, yy, jaki wy macie stosunek yy, do śmiercionośnych końcówek bananów. A ja tymczasem robię wege jajko. Chore małżeństwo, otwarte okno, słońce świeci, pan kosi trawę, nawet pani, bo u nas pani yy, kosi. E, no i po prostu jest przyjemnie. Piotr robi, bo ja nie lubię naszej nowej patelni, którą on wybrał.
Ja lubię bardzo.
Wybierasz, kupujesz, odpowiadasz za swoje rzeczy, więc wtedy robisz placki.
To jest patelnia o nazwie Ambition.
Tort pancake'owy na śniadanie mistrz. Ogólnie chciałabym Wam powiedzieć jedną rzecz. Jak się ogląda ludzi w Stanach z Polski, którzy jadą i chcą zachwycić się po prostu tymi wszystkimi sosami, pancake'ami i tym niesamowitym po prostu cudem, którym nas karmiono od zawsze, to wydaje mi się, że za każdym razem są yy, rozczarowani. I to wydaje mi się, że wow, właśnie tak jedzą w Amerykach, właśnie tak jedzą po prostu i roznoszą to te babki na rolkach sy- y, i leją tym sosem, kar- y, y, syropem klonowym.
Syropem klonowym.
Nie, to jest nasza wersja i nasza wersja jest lepsza niż amerykańska.
Zdrowsza.
Ale w ogóle pyszniejsza. Weź to, tamto zjedz, zatłuść się, nie miej siły na nic. Tu jest pożywnie, jest białko, są owoce, e, nie ma glutenu. <laughs> No, polecam.
Czyli to jest z mąki ryżowej?
Z, y, to jest z mąki ryżowej z kukurydzianej.
O, nie powiedziałeś tego.
Powiedziałam. My już jesteśmy po śniadaniu i właśnie robię wiralową kawę, czyli już wysmarowałam kremem pistacjowym szklanki. Kupiłam taką pastę z Biedry. I teraz wypełniam to wszystko lodami, dlatego też wzięłam taką mniejszą szklankę, żeby tych lodów nie było aż tak dużo, ale i tak widzę, że będzie bardzo dużo. I to jest właśnie problem tego przepisu, że mm, wciul jest tych lodów, a mało kawy, więc to jest taki przepis na bardziej taki deserek niż mrożoną kawę. Ostatnio w Krynicy robiłam y, też właśnie z tych samych składników, tylko y, w dużej szklance po prostu trochę pistacji, trochę lodów y, i trochę kawy. I zastanawiam się, czy tutaj tak czekać. Na stronie było, w sensie wiralowo wyglądało to ładniej, a nie chce mi się czekać. Tak samo nie chciało mi się w domu, ech, taka jestem niecierpliwa. Zrobimy sobie tutaj taką dziurkę i zrobimy szybką wersję. I tak to się zaraz zje. A drugą już w ogóle zrobię tak normalnie, bo to za dużo lodów. Ja nie potrzebuję zjeść naraz trz-, pięciu gałek. Starczy mi jedna. Porządna.
O, zalana kawką. E, miało być jeszcze posypane e, <coughs> pistacjami, ale chyba to nie ma sensu, no bo nie mam tej powłoki lodowej, ale posypię. Tutaj w tym miejscu, gdzie jest... O, o lód jak na zawołanie wypłynął. Wiecie, od kawiarni oczekiwałabym, że będzie to wyglądało jak yy, na wiralu, bo było to po prostu piękne, ale w domu yy, tego nie potrzebuję, więc mamy to i spróbujmy. Jezu. No po prostu bardzo dobre. Polecam, ale mm, bez tego wydziwiania. Po prostu do szklanki, dajcie trochę kremu, dajcie waniliowe lody, mm, dajcie kawkę i będzie idealnie. Czyli tu normalnie trochę kremu, trochę lodów i jolo.
Jako deser jest to bardzo smaczne, ale jeżeli chcecie otrzymać aromat kawy, to niestety będziecie zawiedzeni.
Ale jak ostatnio robiłam w Krynicy właśnie na swój sposób, <coughs> to była super, nie? Bo było czuć i pistację i wszystko, ale było kawą.
Tak.
Także dzisiejsza kawka jeszcze przed nami. Biorę się właśnie za obiad i słuchajcie, będą szparagi i risotto, a z racji tego, że dzisiaj jest luksusowo, to tak normalnie zrobiłabym z ryżem, ale kupiłam jakieś po prostu fantastyczne, fantastyczny ryż do risotto, więc zobaczymy, czy to miało sens. Przepis biorę z TikToka i mam nadzieję, że będzie pyszny, bo czuję, że na szparagi mam kilka swoich standardowych pomysłów, a chcę poznać ich więcej i korzystać z różnych dobroci.
Zielone papryki, obciąć nóżki, opełniać paski, szparagi, źródlana woda z kranu, wygrillować, potem dekapitować, maszyna tortur, szparagi, oliwa z oliwek pani Oliwii, legendarny bazylisk, torturować, koniec, rondelek, źródło życia, nóżki szparagów, gotować, pół cebuli, bo więcej nie mam, drobno siekać, drugi rondelek, cholesterol w kostkach, cebula, ryż do risotto, smażyć i mieszać, płynna radość, gotować i mieszać, szparagowa woda, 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 gotować i mieszać, solić, pieprzyć, nie pieprzyć, szparagowy krem, mieszać, dojrzały ser nie jak twój były, zmienić trociny, mieszać, ułożyć ładnie na talerz, jeszcze więcej dojrzałego sera, skórka cytryny, trochę burrata, zrobić ładnie z jęczmienia jeden super fajny pistacjowy croissant i bum, macie niesamowity, kremowy, pyszny, lekko cytrusowy risotto ze szparagami.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Dobra, słuchajcie, nigdy w życiu nie zrobiłam e, risotto sama. W knajpkach też sama nigdy w życiu nie zamówiłam. E, także spróbujmy. Mhm. Muszę poczytać, jak się robi ogólnie ryż na risotto, bo wydaje mi się, że mam trochę niedogotowany. Bo to było dodaj, mieszaj, dodaj, mieszaj. Wiadomo, może tam w opisie było mm, proporcje. Mm, ale przepis do robienia ponownie buratka, parmezanik, szparagi, no to będzie coś, co będę wiosną robić. Zawsze. Pycha, polecam. Mm. Powiem teraz coś bardzo kontrowersyjnego, jak na osobę, która chce lokalnie, jakościowo i tak dalej, ale od lat nie kupujemy truskawek na targach, kupujemy je w dyskontach, dlatego że należymy do osób, które myślą, że na wszystkich tarczkach, na stoiskach z choinkami i wszędzie nasze pieniądze tak wspomagają tych ludzi i oni mają taką jakość i wszystko jest takie wspaniałe, a potem się okazuje, że zostaliśmy zrobieni w bambuko, bo w takich miejscach trzeba się targować, albo ci sprzedawcy zawsze tak wiedzą, kogo można oszukać. No i na przykład w tamtym roku jeszcze podjęłam walkę z kupowaniem truskawek na targu, bo moja mama zawsze kupowała najfajniejsze. No i normalnie stałam, wybierałam i pani za mną, stara, taka mocno, powiedziała, y, ja te chcę. <coughs> Normalnie ta pani, co mi sprzedawała, gdzie byłam pierwsza, odłożyła jej, a mi dała jakiś syf i były straszne. I było, z połowa była spleśniałych i no dramat, więc nie kupujemy choinek na straganikach. Przez lata zamawialiśmy przez internet yy, i nie kupujemy truskawek w tych miejscach, w których pani nakłada szpatułką, yy, bo w dyskontach możemy sobie po prostu te yy, truskawki sami obejrzeć, sprawdzić i wybrać dobre i to się sprawdza i dzięki temu od kilku lat jemy dobre truskawki. I dobre truskawki w maju są tak ekscytujące, że można je jeść same. Nie potrzeba do tego żadnych wykwintnych przepisów. No ale z racji tego, że jest to foodbook, a ja dorwałam dwie paczki truskawek na promo, no to zrobimy coś mega szalonego. Słuchajcie, mega dziwna jest ta moja choroba, bo zazwyczaj jak jest się mocno chorym, a ja jestem mocno chora, to się nie ma siły, chce się leżeć, boli głowa, jest się osłabionym. A mnie strasznie boli gardło, mam bardzo mocny katar, wczoraj byłam u lekarza, wirusówka, zarażam, więc nie mogę wchodzić z domu i tak dalej.
A mam tyle energii, tyle mi się chce. No i właśnie chce mi się nagrywać filmy, więc nagrywam, więc się ekscytuję, więc wysiada mi głos. Dzisiaj posprzątałam, no a właśnie, po śniadaniu yy, włączyłam sobie po prostu, żeby scrollować yy, telefon, no bo po prostu w innym wypadku, no chciałam coś robić. No i trafiłam na architekt porządku, oczywiście, więc co? Więc zachciało mi się myć pralkę, yy, odkurzać wszędzie, ona tam w ogóle odkurza ściany, inne rzeczy, więc pierwszy raz w życiu umyłam pralkę, zawsze zajmuje się tym Piotr, i pierwszy raz w życiu yy, umyłam podłogę w naszym domu, bo zawsze robi to Piotr. Yy, a naprawdę ledwo żyję i tak czuję, że moje gardło mówi odpocznij, bo mam w sobie wirusa, yy, który objawia się w kaszlu i, i siedzę i kaszlę cały dzień, nie? A, a mam ochotę robić, no nigdy tak nie miałam. Wiadomo, o co chodzi, że to jest takie niespotykane, no i właśnie ta choroba, którą mam teraz, jest turbo, turbo niespotykana, czyli jestem mega, mega, mega chora, a chce mi się więcej niż jak jestem zdrowa. Szalone. No ale dobra, zabieramy się za deserek, a deserkiem em, będzie propozycja od Pierogi z kimchi i będzie to mochi z kremem truskawkowym. Ostatnio wysłałam Piotra do sklepu i powiedziałam, że kupił em, mąkę ryżową kleistą. Nienormalną, kup kleistą. No i kupił normalną, ale kupił również skrobię kukurydzianą, która dzisiaj jest potrzebna. A dzisiaj z paczkomatu odebrałam mąkę ryżową kleistą, która była polecana na tym kanale, więc mam nadzieję, że wyjdzie to wspaniale. E, można by było uznać, że ojej, e, truskawki z promki, a po prostu jakaś mega droga e, mąka, ale nie, ona jest mega tania, znaczy mega tania, pięć złotych kosztuje. E, także zabieram się za robienie mochi. Już chyba nie będę gadać, bo jest dziewiętnasta? Jezu! No, dałabym sobie rękę uciąć, że jest jakaś maksymalnie szesnasta. Dziewiętnasta? To ja kolacji nie zdążę zrobić dzisiaj, bo bez sensu, bo jestem najedzona. dziewiętnasta jedenaście. Szok.
Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
W ostatniej chwili mi się przypomniało, że mam barwnik, bo nie chciałam go kupować i zobaczcie, jaki mega czerwony. To jest barwnik z moich fantastycznych przygód piernikowych. Mam nadzieję, że w tym roku nie zapomnę o robieniu pierników i będą piękne. Natomiast na razie barwnik przydał się do mochi.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Dobra, mamy rozwałkowane ciasto. Wsadzamy je. Ja się nie wiem, czy je wsadzać, no ale Wiola tak mówi. To powinniśmy się słuchać, ale ja się... Kurczę, ciężko się nie słuchać. Niby chcę, ale tak... Boję się, nie, nie, nie będę, będę się słuchać. Jest. I teraz nie będziemy y, mieć wałka tego wyciskanego, tylko sobie tak będziemy nakładać. Kremik. I daj truskawkę. Kremik, truskawka, kremik, knedle, knedle takie. Dobra, my jesteśmy z Polszy, więc robimy polskie. Rozwałkowujemy, potem wycinamy na rączkę, kremik, truskawka, kremik i Piotr zawija i wychodzą super ładne i dobre wielkościowo.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Dobra, mój organizm już mówi stop, więc ja stopuję ostatni posiłek dzisiaj i idę sobie leżeć. Przekrajam, tak jak Wiola mówiła, na pół. Wow! Nawet nie wiesz jeszcze, może oszukuję.
Widziałem.
Mmm. Jakby się plastelina jadła, jadło. Efektywne.
Mm. Czyli mam rozumieć, że ciasto ryżowe, w sensie mm, inaczej, mąka ryżowa jest tak naprawdę takim produktem, który można jeść na surowo, tak?
Nie, bo to było parzone.
Aha.
Czy polecam? Polecam, no bo fajne, ale czy wolałabym zjeść i tak zrobię te truskawki z kremikiem? Tak. Mm, natomiast bardzo dobrze to zrobiłam, bo rzeczywiście czuć krem i truskawkę, a to tylko tak otula. Fajne, a ja tymczasem ściskam serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo. Dajcie znać, czy zrobicie jakiś z tych przepisów, czy ja, na jakiś ślinianki zaczęły Wam pracować. Yy, do zobaczenia, pa!